Skąd gra wie, że cheatujesz? Cóż, na to pytanie, dosyć proste pytanie, jest kilka bardziej skomplikowanych odpowiedzi. I chodzi mi tutaj oczywiście o cheatowanie w grach sieciowych, bo wiecie, pal licho cheatowanie w grach dla pojedynczego gracza. Polowanie na oszustów w grach sieciowych to ciągle syzyfowa praca, to nieustanny wyścig, w którym obie strony idą praktycznie łeb w łeb. Cheatowanie w grach sieciowych jest chuj. Nie zapraszam do dyskusji. To psucie zabawy innym, by zaspokoić swoją, no nie wiem, potrzebę leczenia kompleksów, potrzebę, nie wiem, dominacji albo jakąś patologiczną potrzebę zwycięstwa czy trollingu. I historia walki z cheaterami w grach sieciowych jest naprawdę bardzo długa i niestety często szkodziła również uczciwym graczom. I jednym z pierwszych programów, który starał się identyfikować cheaterów, był i w sumie ciągle jest niesławny Punkbuster. Program został stworzony na potrzeby gry Half-Life, ponieważ Valve borykało się z problemem cheaterów w sieciowym module i potrzebowało jakiegoś rozwiązania, które cheatowanie by ukróciło. Pod koniec września 2000 roku zadebiutował więc Punkbuster, który w swojej pierwotnej wersji działał jako osobny program uruchamiany razem z grą. Natomiast rok później na świecie zawitała wersja już w pełni zintegrowana z grą i pierwszą produkcją, która w taki sposób używała Punkbustera, był Return to Castle Wolfenstein. Ja sam pamiętam swoje rozgrywki w Enemy Territory, które często nawet się nie zaczynały ze względu na to, w jaki sposób Punkbuster współpracował albo nie współpracował z systemem i w dużej mierze wiązało się to z tym, w jaki sposób Punkbuster wykrywał cheaty. Program skanował pamięć komputera w czasie rzeczywistym i tą metodą miał wykrywać nieprawidłowości w postaci cheaterskich programów i czasami Punkbuster blokował rozgrywki nawet wtedy, kiedy na komputerze nie było żadnego cheata. Po prostu coś mu się nie podobało. Monitorowanie pamięci komputera niesie ze sobą znamiona inwazyjności. W końcu pozwalamy na to, żeby program miał wgląd w procesy, które dzieją się na naszym sprzęcie. Jednak w porównaniu do nowszych programów, których używają niektóre gry, by wykrywać cheaty, takie monitorowanie wydaje się być niewinne. I od razu na myśl przychodzi mi tutaj program Vanguard stworzony przez Riot Games na potrzeby Valoranta. W przypadku tego programu w grę wchodzi nie tylko monitorowanie pamięci, ale również zgoda na dostęp do wszystkiego, co jest na naszym komputerze. Przez cały czas Vanguard wzbudził wiele kontrowersji, a także doprowadził do kilku dziwacznych incydentów. Nie tylko wpływał na wydajność systemu, przez co niektóre gry sieciowe te niezwiązane z grami Riotu chodziły po prostu gorzej. Skrajnym przypadkiem był natomiast ban za podłączenie telefonu do komputera i spotkało to Oscara Canelesa w trakcie streamowania Valoranta. Gdy podłączył telefon do ładowania, Vanguard nałożył mu bana, bo wykrył obce oprogramowanie.
Sure.
Vanguard wydaje się programem najbardziej inwazyjnym, bo działa przez cały czas, jednak inne programy anti-cheatowe również uzyskują dostęp do naszego komputera. Różnica polega na tym, że tamte programy monitorują nasz komputer dopiero wtedy, kiedy gra jest uruchomiona. Żeby jednak uniknąć takich przypałów w postaci banów za pierdoły, zupełnie niezwiązanych z oszukiwaniem, takimi jak podłączenie sobie telefonu do kompa, każdy taki program regularnie się aktualizuje i odpowiedzialne są za to zupełnie osobne zespoły. To nie jest tak, że szef powie jakiemuś grafikowi: ej, ty dzisiaj masz dyżur przy anti-cheacie. Nie. I często te zespoły odpowiedzialne za program mają własnych szpiegów. Co szpiegują? Ano fora cheaterskie, na których można sobie poczytać najnowsze nowiny, poplotkować, a także kupić cheaty. I oczywiście ci szpiedzy te cheaty kupują. Ale po co? Czyżby chcieli oszukiwać we własnej grze? No właśnie nie. Wręcz przeciwnie. Oni je kupują po to, żeby je badać. Kupują je w celach naukowych. Tak więc chce pan kupić cheata, ale wygląda mi pan jakoś podejrzanie. Nie, nie, wcale nie, wcale nie jestem podejrzany. Ja tutaj jeszcze nigdy nie byłem. To ja, Leclerc. Wsteczna inżynieria cheaterskich programów pozwala na opracowanie konkretnych środków zaradczych oraz zaktualizowanie antycheata. Tak, twórcy udają cheaterów. Jeżeli chodzi o publiczne fora cheaterskie, kupno takiego programu nie stanowi zbyt wielkiego problemu. Dostęp do nich mają praktycznie wszyscy. Problem zaczyna się wtedy, kiedy chodzi o grupy prywatne. Na nich krążą oczywiście inne rodzaje cheatów, to znaczy mogą one podpadać pod popularne kategorie takie jak aimboty, wallhacki, klipowanie przez ściany itd., ale ich implementacja lub kod może być inny. Dostanie się na takie prywatne grupy jest oczywiście trudniejsze, przez co pozyskanie samych kodów jest również stosunkowo trudne. Rodzi się więc pytanie, czy są jakieś inne metody wykrywania cheatów, takie metody, które nie wiążą się ze skanowaniem naszego komputera. Są, oczywiście, że są i tak, jedne z nich nie są tak skuteczne jak dedykowany do tego software, natomiast inne muszą uwzględnić czynnik ludzki, czynnik społeczności gry. Pierwszą metodą, która przychodzi tutaj na myśl, jest zaangażowanie samych graczy. Jasne, to zadaniem twórców, nie graczy, powinno być pozbywanie się cheaterów z gry, jednak pomoc samych graczy w tej materii istnieje już od dawna. Wszelkie systemy raportowania podejrzanych zachowań są praktycznie w każdej grze sieciowej. Na podstawie tych raportów czy zgłoszeń deweloper czy moderator może zbanować potencjalnego cheatera i choć w większości przypadków te zgłoszenia rzeczywiście dotyczą cheaterów, to jednak od czasu do czasu zdarza się błędne zgłoszenie, czy to wynikające z zawiści, czy może po prostu z faktu, że zdarzają się gracze tak dobrzy, że uznawani są za cheaterów. Natomiast zautomatyzowanie takiego procesu może prowadzić do jeszcze większych nieporozumień.
Są również prostsze metody, takie jak chociażby to, że dane na temat gry przetrzymywane są na serwerach. Dane takie jak punkty życia, szybkość strzału, prędkość postaci, liczba amunicji itd. I gdy klient gry wysyła dane na temat postaci gracza na serwer, to ten analizuje je w poszukiwaniu nieścisłości. To jest mało inwazyjna metoda, jednak ma masę wad. Te serwery są w stanie wykryć tylko gwałtowne skoki danych, więc wszelkie cheaty w postaci aimbotów, wallhacków czy clippingu przechodzą pod radarem. W żadnym z tych haksów postać nie zdobywa, dajmy na to, podwójnych punktów życia albo superobrażeń. Dodatkowo nie działa to również na exploity płynące z bugów. Przykładem takiego buga, który psuł grę, jest chociażby błąd jednego punktu życia w Battlefroncie 2. Bug sprawiał, że paski życia grywalnych postaci nie mogły zejść poniżej jednego HPK. To nie był żaden hacks czy cheat, nie, po prostu bug, który totalnie psuł grę przez wiele miesięcy. Dodatkowo wymiana informacji między takim serwerem a klientem gry potrafi wywołać lagi. Jednak najbliżej takiego świadomego wyszukiwania cheat... No do chuj. Jednak najbliżej takiego świadomego wyszukiwania cheaterów przez grę, czyli najbliżej tego pytania, skąd to gra wie, że oszukujesz, są metody oparte o sztuczną inteligencję. W założeniu jest to bardzo proste. Program nie monitoruje twojego komputera w poszukiwaniu zewnętrznych programów cheaterskich, tylko monitoruje twoje granie. To znaczy sztuczna inteligencja monitoruje i jeżeli wyda się jej coś podejrzane, to flaguje takie zachowanie. I przykładem programu, który korzysta ze sztucznej inteligencji, jest Fairfight. Monitoruje on na przykład wskaźnik kill-death ratio, headshoty i inne tego typu statystyki i na ich podstawie ocenia, czy gracz oszukuje, czy nie. Wszystko pięknie, ładnie, tylko że no właśnie i tutaj znajdzie się bardzo spore ale. Program ma często problemy z odróżnieniem cheaterów od naprawdę uzdolnionych graczy, dlatego ofiarami Fairfight padają również, o ironio, gracze uczciwi, a ich jedynym przewinieniem jest to, że są po prostu bardzo dobrzy. Oczywiście to nie jest tak, że algorytmy, którymi takie programy analizują grę, są zapisane w spiżu i nie da się ich zmienić. Osoby obsługujące takie programy często grzebią w ustawieniach oraz zasięgu, w jakim monitorują one zachowania graczy. Pod radarem takiego zabezpieczenia mogą przejść również wallhacki stosowane przez ostrożnych cheaterów. W ogóle ostrożni cheaterzy mogą przejść pod radarem, jeżeli nie obnoszą się za bardzo z oszukiwaniem. I bardziej zaawansowaną i potencjalnie skuteczniejszą metodą może być opracowany przez Valve system, który bazuje na idei uczenia maszyny, czyli po angielsku machine learning. I ten system znalazł już swoje zastosowanie w Counter-Strike Global Offensive. I w jaki sposób to działa? Ano, program uczy się na podstawie bazy danych Valve'owego systemu Overwatch oraz pracy społeczności gry polegającej na zgłaszaniu oszustów. Overwatch to właśnie taki system społeczności. Grupa desygnowanych, doświadczonych graczy ogląda mecze oflagowanych osób i decyduje, czy taki gracz oszukiwał, czy nie. Generalnie ludzie są lepsi w determinowaniu, czy mają do czynienia z cheaterem.
W 2018 roku VACnet, bo tak właśnie nazywa się system Valve, analizował 150 tysięcy meczy dziennie, a sam system był wtedy zasilany przez 1700 procesorów. Im więcej danych taki program dostaje, tym bardziej się uczy, a im więcej wie, tym szybciej wyewoluuje i zrobi nam taki Skynet, ponieważ stwierdzi, że stanowimy zagrożenie nie tylko dla siebie, ale również dla całej planety. Także to, znaczy tego, ten konkretny anti-cheat analizuje nie tylko meczowe statystyki gracza, ale również to, w jaki sposób się poruszał, w jakiej odległości był od celu i tak dalej. Valve'owy system antyhakerski jest póki co stosowany tylko do określonego rodzaju cheatów, jednak w przyszłości ma on być rozszerzony o całe popularne oprogramowanie, które uprzykrza życie uczciwym graczom. Niestety, w miarę jak twórcy usprawniają swoje systemy antycheaterskie, tak deweloperzy haksów usprawniają swoje. Gdy wyjdzie nowa wersja jakiegoś programu, można być praktycznie pewnym, że haksiarze również zaktualizują swój. Raz wcześniej, raz później, ale zaktualizują. W końcu to jest wielki biznes, a finansowane przez cheaterów subskrypcje, często bardzo drogie, dochodzące do $100 miesięcznie, sprawiają, że deweloperzy haksów mają środki na rozwijanie i ulepszanie metod oszustwa. Tak jak powiedziałem, to jest wyścig, w którym największym poszkodowanym są uczciwi gracze. A nawet jeżeli takiej wersji nie ma, to współczesne silniki oszustw oferują masę opcji, dzięki którym można przejść pod radarem anti-cheata, jak chociażby ustawianie aimbota tak, by trafiał tylko 60 albo 50% razy.
I oczywiście najgorsze w tym wszystkim jest to, że w walce między systemami antycheaterskimi a samymi cheaterami często cierpią sami gracze. Z drugiej strony te systemy są konieczne, ponieważ gdyby ich nie było, gdyby nie miały jakiejś skuteczności, może nie stuprocentowej, ale jakiejś skuteczności, to w żadną z tych gier po prostu nie dałoby się grać ze względu na plagi cheaterów. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.